Dzień dobry moi kochani. Dzisiaj kolejna przesyłeczka od Wandzi. Już świąteczną widzieliście i przed chwilą listonosz przyniósł mi kolejną przesyłkę. Z drugiej strony nie mogę pokazać, bo to jest mój adres. I w sumie pewnie, tak domyślam się, że pewnie Wandzia wysłała yy, razem, a poczta opóźniła i jedna przesyłeczka przyszła później. Także zaglądamy do środka bez zbędnego gadania tu mojego. I zaraz zobaczymy, co tu Wandzia wysłała. Co ty tu, kochana, wysłałaś? Ja już dostałam przesyłkę świąteczną. I coś tutaj znowu przyszło od tego naszego aniołka YouTube'owego. A co tutaj Wandzia zapakowała? Tu już zobaczcie, nic nie ma. Ojej, to jest urodzinowa. A, tu są życzenia z głębi serca płynące życzenia pogody ducha, pomyślności, dni pełnych słońca i radości oraz wszystkiego, co w życiu najpiękniejsze i najmilsze. Życzy Wanda z rodziną. To jest karteczka urodzinowa. Dziękuję Ci, kochana Wandziu. Oj, naprawdę, przecież świąteczną wysyłałaś do mnie. To jeszcze urodzinowa też była w drodze. O kurczę, cudowne. Tu mamy coś z Nivea. Coś, jeszcze nie wiem co. Jakiś kremik czy coś. Q dziesięć, pewnie tak. Jakaś kuracja, intensywna kuracja. Coś tam, coś tam. <laughs> Później sobie poczytam. A jeszcze tu nie chcę mi... O, później sobie poczytam i zobaczę. Taka, takie coś. Nivea są bardzo fajne produkty. I jeszcze tutaj było coś, tu karteczka. A co ten telefon dzisiaj nie ma? Nie chcę złapać ostrości. Tu mamy zdrapeczki dwie. I tu mamy maseczkę. A maseczki to ja uwielbiam. Tu mamy maseczkę e, truskawka. Peel off, czyli do ściągania. Arbuz, truskawka. Będę się maseczkować. Będę się tutaj smarować. Dziękuję Ci, Wandziu, jeszcze raz. Bardzo, bardzo. I sprawdzamy w takim razie zdrapeczki. Lawendowe dziewięć numer czterdzieści. Zaraz zobaczymy. Dziękuję Ci, Wandziu. Jak tutaj nic nie będzie, to naprawdę jest to bardzo miła niespodzianka.
Dostałam świąteczną, to już nic więcej się nie spodziewałam, a tu listonosz dzwoni do drzwi z kolejną przesyłką. Zobaczcie, jakie te zdrapki są uparte. Szukamy dziewięć, to się siódemki sypią. Zawsze odwrotnie. Tu są szóstki. Dwa, pięć, dwa, osiem i pięć. No te piątki to też powinny do innej zdrapki przeskoczyć. Czyli tutaj dziewiątki nie ma, ale Wandziu to nic. Nic nie szkodzi. Dobra. Ta jest pusta. Elektryzujący cash numer trzydzieści. I tu szukamy liczb, a w bonusie żarówkę. No całkiem niedawno tę żarówkę znalazłam. Z całkiem fajną kwotą. Czy jeszcze mi się kiedyś pokaże? Zobaczymy. dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, siedem i czternaście. Takich szukam. A mam trzydzieści, tak jak numer zdrapki. Mam sześć obok, trzynaście obok, osiemnaście i szesnaście. I kolejne dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwanaście, trzydzieści sześć i dwadzieścia jeden. Czyli w, tutaj w liczbach nic nie ma, ale w bonusie co jest? A w bonusie jest winogronko za piąteczkę. Także zdrapeczki są puste, ale to nic, Wandziu. Oczywiście karteczka będzie schowana na pamiątkę. Ja Ci bardzo dziękuję za pamięć, za przesyłkę urodzinową, za dodatki do zdrapeczek. Bardzo, bardzo Ci, kochana, dziękuję. Wszystkich poproszę o zostawienie serduszek dla Wandzi, bo my wszyscy wiemy, jaka Wandzia jest kochana. O wszystkich, wszystkich pamięta. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Zostawiajcie coś miłego dla Wandzi, a ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa!